Ja pracowałam rok czasu w biurze, chodziłam regularnie do pracy, no i strasznie mnie to nudziło. Teraz mamy firmę reklamowo-dekoratorską, od 20 lat się realizuję w tym i bardzo mi się to podoba. Jest kontakt z ludźmi, różnorodność przede wszystkim zadań, człowiek porywa się na nowe realizacje, nowe projekty i jest to fajne, no nie ma monotonii. Cały czas coś nowego. A poza tym nigdy my się specjalizujemy w tym, że robimy rzeczy nietypowe na zamówienie. Czyli każda praca nowa, która do nas przychodzi, którą przyjmujemy, zmusza nas do ciągłego uczenia. I to jest bardzo fajne w tym zawodzie. Koty, ja wiem, te koty to... I powiem, człowiek się rodzi i nie wie, co go w życiu spotka, ale w zasadzie to chyba ci na górze wiedzą, bo zawsze opowiadam taką anegdotę. To się anegdotą stało teraz, kiedy już powstała kocia mama. Ale ja nawet jak będąc dzieckiem, chorowitym dzieckiem, jeździłam do babci na wieś, do Uniejowa, tam zawsze się ze mnie ciotki śmiały, bo chodziłam po wsi i pożyczałam koty. I z chwilą, kiedy wracałam do domu, babcia te koty oddawała. Czyli po prostu te koty gdzieś były, tylko czekały, czekały na czas, kiedy pomogę mężowi ustabilizować firmę zawodowo, wychowam syna, a wtedy będę miała te swoje 5 minut, kiedy mogę realizować się inaczej. Bardzo lubię podróże, no chyba każdy. Lubię czytać, dużo czytam, ale lubię wyszywać obrazy. Właśnie ja każdą szmatkę, każdą serwetkę, którą <laughs> otrzymam, to ja sobie zaraz to jakoś upiększam. Na przykład mam całą galerię obrazów ręcznie haftowanych. Mnie to i uspokaja, ale ten moment, kiedy ja wyszywam, haftuję te obrazy, i pozwala mi pewne rzeczy w głowie tak poukładać, prawda? Wtedy mam moment na przemyślenia, na podejmowanie decyzji. I to jest taka chwila dla mnie. Generalnie albo robię to rano, albo w nocy, kiedy jest cisza, kiedy nie ma telefonów, kiedy nikt nie przychodzi. No to jest wtedy ten moment dla mnie. Obrazy. Swego czasu, kiedy nie było jeszcze fundacji, należałam do 3 bibliotek jednocześnie i wyczytałam tam wszystko. Ja czytam po prostu, bardzo lubię książki historyczne i to tak idzie seriami. Jak zaczynam na przykład Biduela czytać, to czytam go od początku do końca, wszystkie jego pozycje. To jest w pewien sposób w mojej takiej naturze bardzo niby nieuporządkowanej porządek, prawda? Bo jeżeli coś zaczynam, to niby jest to chaos, ale chaos dla kogoś, kto w tym nie żyje. A dla mnie jest to porządek. I tak po kolei mam wszystkich przeczytanych. Jeżeli czytam Dołęgę Mostowicza, to też od początku do końca. Wszystko po prostu, jak zaczynam, to kończę. I tu wrócę do fundacji. Jedyną osobą, która była przeciwna założeniu fundacji, był mój mąż. Bo on po prostu już mnie zna tyle lat i po tym, jak żeśmy organizowali swoje życie rodzinne, zawodowe, jak wychowywałam syna, to on po prostu wie, że ja nie umiem robić nic na pół gwizdka. Że jak ja się w coś zaangażuję, to wtedy już leci fala po prostu. No i jeżeli wychowywałam syna, to chodził Na kurs tańca towarzyskiego, na zajęcia filatelistyczne. Zamiast dzieci inne się bujały na trzepaku, a on się nigdy, on nie miał czasu po prostu. Jak zaczęłam go uczyć języków, zna 4. Także no po prostu wszystko jest, zawsze po prostu mąż mówi, że trudno za mną nadążyć, bo ja ciągle gdzieś biegnę. Jeździmy na koncerty, tak. Byłam na wszystkich koncertach Jethro Tull w Polsce, byłam na Pink Floydach, także no fajnie, lubię też. Chociaż w szkole podstawowej mój zaprzyjaźniony pan od muzyki, przyjaciel rodziny mówi, masz piątkę, ale nie śpiewaj. <laughs> Ale lubię. Bardzo lubiłam Freddiego Mercury, nawet się popłakałam, jak umarł. Najbardziej drażni mnie poprawianie. I jeżeli ktoś przychodzi na chwilę, no bo wiadomo, do fundacji przychodzą różne osoby, niektóre się odnajdują, niektóre nie i wtedy się rozstajemy. Oczywiście one wiedzą, że zawsze pomożemy i jest fajnie. Ale najbardziej mnie irytują osoby, które wszystko wiedzą lepiej. No nie ma tak, żeby każdy był omnibusem i się znał na wszystkim, prawda? No przecież jeżeli zapraszam jakąś dziewczynę do współpracy w fundacji, to zawsze mówię, jaka jest płaszczyzna twojego działania, w czym chcesz się odnaleźć, spełnić, w czym się chcesz zrealizować. No bo przecież ja też się nie znam na wszystkich. Ja jestem menadżerem, ale załóżmy od żmudnego wklepywania różnych wiadomości na stronkę. Są inne osoby, które mają wykształcenie informatyczne, im to sprawia przyjemność, dla nich to jest łatwe. Ja lubię pisać reportaże i po prostu uważam, że każdy powinien znaleźć swoją działeczkę, taki mały zakres działania, gdzie to, co robi, sprawi mu przyjemność, prawda? Bo fundacja to nie ma być za karę. My tu jesteśmy po to, że się przyjaźnimy razem ze sobą, współpracujemy, wspieramy się, a przede wszystkim cieszymy się, że możemy robić coś fajnego. I po prostu osoby, które nie preferują tych samych założeń, ani po prostu nie hołdują takim samym może zasadom jak my, kompletnie się u nas nie odnajdują. I to siłą rzeczy, to my się o to nie gniewamy. Kiedyś było mi z tego powodu przykro, że osoby były, odchodziły, a teraz po prostu uważam, że taka jest kolej życia. I godzę się na to.